Nie tak to miało wyglądać. Reprezentacja Polski spadła do drugiego koszyka. I to już oficjalnie, to nasi rywale w barażach o Mistrzostwa Świata. Ale dlaczego tak się stało? Przecież byliśmy w pierwszym koszyku. Co poszło nie tak? Niemcy wygrali, spoko. Polska wygrała, spoko. Austria nie przegrała, spoko. Reprezentacja Szkocji zniszczyła Danię. Od bramki McTominaya z przewrotki w drugiej minucie, która swoją drogą wyglądała jak ta legendarna przewrotka Cristiano Ronaldo, po dwie bramki w doliczonym czasie gry. Ale dobra, z kim zagramy baraże? Jesteśmy w drugim koszyku, dlatego pierwsze spotkanie półfinałowe rozegramy z jakąś z drużyn z trzeciego koszyka. Na mecz do Polski przyjedzie albo Irlandia, albo Albania, albo Bośnia, albo Kosowo. I to nie są jacyś super mocni rywale. Problem, kto może czekać w ewentualnym finale, bo tam możemy trafić na między innymi reprezentację Włoch, reprezentację Danii, reprezentację Turcji czy reprezentację Ukrainy. A jeszcze może tam się zjawić Szwecja, Rumunia, Macedonia albo Irlandia Północna. Miejsce na Mistrzostwach Świata się trochę oddaliło i musimy liczyć, że losowanie będzie dla nas łaskawe. Z trzeciego koszyka wszystkie drużyny są na podobnym poziomie, ale jeżeli miałbym wybierać najłatwiejszego rywala w możliwym finale, Ukraina. Reszta? Bardzo ciężko. Ceremonia losowania odbędzie się w czwartek o godzinie trzynastej i zaobserwujcie, żeby tego nie przegapić.